Cześć, witaj. Jeśli dotarłeś aż tutaj, przypuszczam, że Twój Meta Business Manager nie kwalifikuje się do weryfikacji. W tym krótkim filmie pokażę Ci, jak w kilku prostych krokach odblokować tę sekcję, aby rozpocząć weryfikację swojej firmy na Meta. Na początku przechodzimy do sekcji Informacje o firmie w naszym Meta Business Manager. Tutaj będziemy musieli zaktualizować wszystkie informacje dotyczące naszej firmy, w szczególności nazwę prawną, adres, numer telefonu i stronę internetową. Bardzo ważne, strona internetowa musi być operacyjna i dostępna, ponieważ Meta użyje tych informacji do zatwierdzenia lub odrzucenia weryfikacji firmy w drugiej fazie procesu. Po zaktualizowaniu i zapisaniu tych informacji musimy przejść na callbell kropka e u i stworzyć nowe konto. W opisie tego filmu znajdziecie bezpośredni link do stworzenia konta. Po zalogowaniu się na swoje konto Callbell kliknijcie na WhatsApp Cloud. Następnie kliknijcie na Dodaj kanał, nazwijcie ten kanał Meta Business, a potem kliknijcie na ten niebieski przycisk. Pojawi się to okienko. Zalogujcie się na konto Facebook, które zarządza Meta Business Manager, który chcecie odblokować. Następnie kliknijcie na Kontynuuj. W tej sekcji będziecie musieli wybrać menedżera biznesowego, którego chcecie odblokować. Następnie sprawdźcie, czy wszystkie szczegóły, a szczególnie strona firmowa, są zgodne i kliknijcie na Kontynuuj. To, co robimy w tej procedurze, to symulowanie tworzenia konta WhatsApp Business A P I, aby odblokować przycisk umożliwiający weryfikację naszej firmy. W tej sekcji więc kliknijcie na Kontynuuj. Nazwijmy te dwie sekcje Test Meta, Test Meta i jako kategorię wybierzmy inne. Kliknijmy Kontynuuj. Po kliknięciu są dwa możliwe scenariusze. Pierwszy to taki, że Meta zaproponuje Wam wprowadzenie własnego numeru telefonu do użycia na WhatsApp. Drugi to taki, że Meta zaproponuje numer oferowany bezpłatnie przez Meta. Jeśli macie tę drugą opcję, wybierzcie ją. W przeciwnym razie, tak jak w moim przypadku, muszę wprowadzić numer telefonu do użycia na WhatsApp. W tym drugim przypadku radzę zaopatrzyć się w numer telefonu, który nie był już używany w WhatsApp lub WhatsAppist.
Po wprowadzeniu numeru telefonu możemy zdecydować, czy chcemy otrzymać kod weryfikacyjny via S M S czy telefoniczne połączenie. W moim przypadku wybieram S M S i klikam kontynuuj. Wprowadźcie kod weryfikacyjny, który otrzymaliście i kliknijcie dalej. Kliknijcie kontynuuj i poczekajcie kilka sekund. Na ostatnim ekranie zobaczycie ten baner i musicie kliknąć zakończ. Aby zakończyć procedurę, musicie wrócić do swojego konta Callbell. Przycisk połącz stanie się klikalny, więc aby kontynuować, kliknijcie połącz. Tym ostatnim krokiem kończy się procedura odblokowania w celu rozpoczęcia weryfikacji waszego Meta Business Managera. Jeśli przejdziemy do sekcji Centrum Bezpieczeństwa naszego Business Managera, znajdziemy przycisk weryfikacji, który pozwoli nam rozpocząć procedurę weryfikacji firmowej naszego Meta Business Managera. Na koniec tego filmu opowiem Wam o Callbell. Callbell to narzędzie zaprojektowane dla firm, które umożliwia zarządzanie aplikacjami do komunikacji natychmiastowej, takimi jak WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram czy Telegram na poziomie firmowym. Dzięki temu teraz będziecie mieć dostęp do wspólnej skrzynki odbiorczej z różnymi poziomami dostępu i uprawnień, które pozwolą Wam lepiej zarządzać rozmowami z Waszymi klientami z tych kanałów. Z Callbell możecie tworzyć chatboty do automatyzowania komunikatorów i tworzyć procesy firmowe, które są płynne i efektywne. Można również tworzyć kampanie zbiorcze na WhatsAppie i Telegramie oraz uzyskać globalny przegląd dzięki modułowi statystyk. Jeśli interesuje Cię tego typu narzędzie, polecam wypróbowanie siedmiodniowej wersji próbnej. Gdy masz już podłączony numer WhatsApp A P I, wystarczy, że zaprosisz swoich współpracowników i przetestujesz wszystkie możliwości naszej platformy. W razie jakichkolwiek pytań możesz skontaktować się z nami bezpośrednio przez naszą stronę, pisząc na WhatsApp. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia następnym razem. Cześć!